Dzień dobry, Bialczanie. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie z placu u zbiegu ulic Łomaskiej i Kolejowej, gdzie właśnie przed chwilą dokonaliśmy montażu monumentu przedstawiającego jeden z najwspanialszych samolotów produkowanych przed 100 laty i troszkę później w Podlaskiej Wytwórni Samolotów, tej wspaniałej, zjawiskowej fabryce, której stulecie założenia w tym roku obchodzimy. To PWS-26. Sam monument powstał z inicjatywy Stowarzyszenia Seniorów Lotnictwa Wojskowego Rzeczpospolitej Polskiej. Autorem wniosku był emerytowany pilot, podpułkownik Franciszek Ostrowski. Wykonawcą inwestycji jest pan Marian Wojtiuk z firmą Transbet, ale autorami i wykonawcami tej wspaniałej makiety, tego fantastycznego modelu są pan dyrektor naszego zespołu szkół zawodowych Ryszard Dołęga i jego współpracownicy, nauczyciele przedmiotów zawodowych, panowie Robert Skóra, Krzysztof Wojtysiak, Waldemar Sadowski i Tomasz Gawryszuk. Serdeczne podziękowania należą się im wszystkim, a wobec seniorów naszego lotnictwa wojskowego te podziękowania składamy na ręce pana Mirosława Jońskiego, majora emerytowanego pilota, przewodniczącego naszego stowarzyszenia. Wciąż trwają jeszcze prace wykończeniowe, ale już dziś Was wszystkich serdecznie zapraszamy na uroczyste odsłonięcie pomnika, które będzie miało miejsce w dniu naszych miejskich obchodów Święta Lotnictwa 16 września.